Witam Państwa. No tak, jeśli chodzi o, o mecz, to, to tak powiem, że zęby bolały, jak się to oglądało, bo e, cały czas piłka w górze, cały czas e, bezpłynności w grze. E, to takie nie nasze granie. No, boisko nie pozwoliło dzisiaj na to, żeby, żeby grać e, po ziemi, bo mimo że ono było dobrze przygotowane, to, to twarde i, i, i przy takim, przy takiej murawie bardzo ciężko złapać płynność, którą no, w poprzednich meczach gdzieś tam e, więcej tego mieliśmy zdecydowanie. E, natomiast no, powiedzieliśmy w przerwie meczu, że upraszczamy zdecydowanie e, granie, e, że tak naprawdę to jest mecz do jednej bramki i kto strzeli go, ten wygra ten mecz, kto strzeli bramkę, ten wygra ten mecz, więc e, tak naprawdę się to sprawdziło. Chyba byliśmy bardziej zdeterminowani, chyba bardziej chcieliśmy, chyba mieliśmy mimo wszystko troszkę więcej w polu karnym się działo Stomilu niż, niż w naszym, ale no, pamiętam ten mecz sprzed kilku miesięcy, kiedy e, chyba wyglądał trochę lepiej dla nas, a, a Stomil go wygrał, więc, więc to jest piłka nożna i, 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 i czasem tak to, tak to jest. Także cieszymy się, że, że mamy trzy punkty dopisane.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Mamy pytania do trenera? Poprosimy o podsumowanie pojedynku.
No tak, przegraliśmy bardzo ważne spotkanie. Jeżeli chodzi o, o pierwszą połowę, no pierwsi stworzyliśmy sobie dogodną sytuację. Troszkę zabrakło szczęścia, bo strzał w słupek. Później no taki generalnie mecz walki. Mecz walki, obie drużyny no bardzo się starały, walczyły, walczyły na boisku. Natomiast no, gdzieś tych sytuacji no, nie było za wiele, trzeba powiedzieć szczerze sobie, że, że nie, nie, nie stwarzaliśmy sobie dogodnych sytuacji. Jeżeli chodzi o drugą połowę, nic się za bardzo nie zmieniło. Dalej oba zespoły walczyły, wyrównane generalnie spotkanie. No, przeciwnik z jednego stałego fragmentu gry zdobył bramkę i w konsekwencji przegraliśmy mecz. Natomiast muszę powiedzieć, ja do, jeżeli chodzi o zaangażowanie do zawodników, nie mam pretensji, bo widać, że się bardzo starali. Chcieli za wszelką cenę wygrać to spotkanie. Jedynie co teraz Nie możemy zrobić, to spuścić głowy, tylko no walczymy dalej, walczymy dalej. Przed nami kolejny mecz już w środę, bardzo trudne spotkanie w Siedlcach, później w Chojnicach i mam nadzieję, że drużyna się podniesie i, i zdobędzie punkty. Liczymy na takie przełamanie, jedno zwycięstwo, myślę, troszkę nas podbuduje i w następnych meczach powinno być lepiej.
Dziękuję bardzo. Poproszę o pytania. Nie ma pytań, nie ma.
Nie ma pytań, tak? To dziękuję bardzo.
Trenerze, dziękuję bardzo.